Tam, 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 tam. Hmm? O! Cześć, Rainbow Dash! O, cześć, co tu się dzieje? Yy, cześć, no i właśnie pomożesz nam zganiać chmury? Wiesz o tym, bo właśnie chmury przeszkadzają nam, więc dołączysz się do nas? Tak? Będą trzy lekcje albo dużo więcej lekcji. Więc pomożesz? Dobrze, pomogę z moją mocą. I chmura ustawiona. Yy, nie chciałam cię wkurzyć, ale to w tą stronę. O, cóż, dobrze, zrobię to. No to chyba się nie zapiszę na tą pracę. Czemu nie? Fajna jest. Naprawdę, powiedz mi to w tą stronę. Hmm. Hmm. Okej, dziewczynka ustawiona. O, dziękuję. Naprawdę ci mi dziękujesz? Ustawiona ładnie. No dobrze, więc chyba sobie przypisuję tą pracę. Dlaczego? Myślałeś, że nie? Myślałaś, że nie? Co więc jestem zapisana? No tak, będzie zapisana na liście. Jeśli nie, to powiedz yy, od razu. Jeśli nie, to no dobra, to się zapisuję. No dobrze. No. O! Jesteś Rainbow Dash. Chodź, bo gotowe chmury są, żeby, żeby się słoniła. O, męczące. Jezu, jak, jak, czemu się tu zapisałam? W czymś pomóc? Yy, nie, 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 nie. I powiedziałam, że to jest super praca, naprawdę. Yy, super, <laughs> no super. Yy, no tak, super. To dawaj, że moja praca jest super. Nara, będę ci, mi cię brakowała, ale super. Jeśli chcesz na liście, to jeśli nie, to na zawsze będziesz na liście. Nie! Yy, no i co ja narobiłam?
Muszę stąd uciekać, żeby mnie nie zauważyła. Hej, Rainbow Dash! Chodź, przygotowane chmury! Eee, no dobrze, co się stało? Powiedz mi. Eee, no, chciałam powiedzieć nie. Okej. Co? Czemu nie? Powiedz. No bo, bo jestem... E, jestem uczulona i jestem chora. Naprawdę. Tak? <laughs> Tak. O, no dobrze. To przeze mnie. Przez ganianie chmur. Okej. O, no dobrze, to muszę się zapisać. Naprawdę. <laughs> Au, okej. Bardzo cię przepraszam, że cię zaraziłam. Ale dobrze, jeśli chcesz przyjść, to przyjdź. No albo jeśli zapiszesz się na liście. A jeśli nie, to będziesz na zawsze na liście. Naprawdę, mówię ci prawdę. To żegnaj, naprawdę. Okej, no dobrze. Ja ci pomogłam, teraz spadam. Nie. <laughs> No to jest taka książka, mhm, taka w smoku. Taka fajna. Rainbow Dash! Ra! O, cześć dziewczyny. O, <coughs> cześć, co się dzieje? No witaj Rainbow Dash, jak tam u ciebie urlop, czy nie jest urlop? No wiesz, powiedz mi. O, no. Jestem chora, wiesz? O, co się dzieje? Jesteś taki chora. No dobrze, więc opowiem wam wszystko, bo chmury ganiałam. Ugh, i teraz dlatego jestem chora. Ojejkuś, trzeba ci zdjąć ten urok, Rainbow Dash. A I help you? No tak, lepiej potrzebuję <laughs> waszej pomocy. <laughs> Oh. Hmm. Okej, mam lepszy pomysł niż Rarity. <laughs> Co to jest, Rainbow Dash? Jakieś głupie coś. O, nie mów tak. No dobrze, to nara. Mm. No dobrze, to będzie mój lepszy plan niż Twilight. O, dobrze, spadam. Inciu, zosta- zostań z nim. O, a. Ale praca. O, cóż, teraz oglądam komiks.
O, co się dzieje z tobą? Weź mnie zostaw, chcę mi spać, ja jestem chora. No zostaw mnie!
Roxy, weź na chwilkę do siebie tego Rokusia. Chodź, Roki. Chodź, Roxanki, chodź.
Rainbow Dash! O, o, co? Cześć, przyniosłam ci prezent. I taki właśnie był plan. Rozumiesz już, o co chodzi? No takie. Takie coś? No dobra. Ładny prezent. Eee, co się dzieje z tobą, Rainbow Dash? Jak tutaj śmierdzi w domu? Um, to zaczynamy z drugim prezentem, ale to już tylko jeden prezent, co ja mówię. Eee, no to... A! <laughs> Ej, co ty robisz? <laughs> O, cześć, Rainbow Dash. Przyniosłam ci książki do czytania. Equestria, no, Dragonsów i o Rainbow Dashie. Czy o mnie? O, a cóż, nie jestem żadnych książek. U, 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 już wiem! Torcik, bąbelki i ten, ten, jak to się nazywa? O, bąbelki, no tak! <laughs> No to dobrze, moja jabłka zjedz, nie jej. <laughs> E, no. O, to gdzie jest Inciu? Właśnie mi go potrzebna, wiesz? Gdzie jest Inciu? Eee... O! Inciu! Co ty tu robisz? Co ci tu robisz? Kto ci zamk... Kto cię zamknął? No dobrze, ale nie. To nie jest... To jest twoja wina, bo on musi spać. Wiesz, spać. Mówię ci. Chodźmy do domu. Hihi. Co? Hmm. Okej, to jest taki wybór. Mój plan jest lepszy, żebyś była zdrowa. Mm, mm, ple. Hmm. Mam lepszy plan. Jak będę ciepło, to będę w szpitalu. Jestem, Rainbow Dash! Ile masz wyników? Aż no dobrze. Yy, yy, że sto pięćdziesiąt jeden stopni? O, tak, tak, no pomóż mi! Zabierz mnie do szpitala! O nie, muszę cię zabrać szybko do lekarza!
Eee, hmm. Mm-hmm. I co mu tu wymyślić? Proszę. No nie wiem, bo to taki wielki wynik. No tam mi powiedz, ile ma stopni? sto jeden! Stopni. No to czemu tutaj jest? Jestem chora! O, dobrze. Yy, no dobrze, damy zastrzyk. Nie! Żadnych zastrzyków, jestem chora na zastrzyki. No dobrze, to pójdę do innego. No naprawdę, idę do innego. Przepr- przepraszam, Twilight. Nie chciałam ci zrobić na złość. A? Naprawdę, że, że, że taka jestem. Uruchowałam się przez ciebie. Przez ciebie. Czemu przeze mnie? To przez ciebie! No dobrze, no ale dobra, to twój moja wina, ale szkoda, że niech jeszcze dalej nie byłam na tej pracy. No, szkoda by było jej. Naprawdę, szkoda. Ale dlaczego? Jakbyś nie miała zastrzyk przez niego, to, by, to byś była zdrowa. Um, no to nie chciałam, bo nie jest, nie lubię zastrzyków, bo to boli. Jestem wkurzona na ciebie, nie na siebie. O, no dobrze. No dobrze, więc Celestia, chciałam ci je zabrać do lekarza. O, tak. Twój plan? Zabierzemy cię do drugiego szpitala.
Oliwier, wyłącz to już.
Okej. Hmm? A! Au! O, o, jak zimno.
Roki, idź do Roxanki. Roxanka, weź go do siebie.
Naprawdę. A, o, cicho.
Weź go do siebie, słyszysz? Przyszedł do ciebie.
O nie. A, au.